Witam w pierwszym filmie z serii o biciu różnych bossów. Tym razem zajmiemy się bossem, który nazywa się Ravenous Hunger, ale większość graczy mówi po prostu Leiden, czyli jeden z bossów Cults of Tibia Quest. Gdy nasza drużyna zajmie już miejsce obok dźwigni, osoba stojąca najbliżej przeciąga dźwignię i zaczyna się walka. Całe zadanie podzielone jest na dwa etapy. W pierwszym etapie należy pokonać Leidena, a można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest zaluranie bossa do beczki na północy, atakowanie beczki, a gdy pojawi się duszek, to zmieniamy target na duszka, który otrzymując obrażenia używa ataku masowego i rani tym Leidena. Ważne, aby w tym etapie nie atakować bossa i trzymać duszka blisko bossa. Tutaj taki mały apel do shooterów. Nie uciekajcie z bossem, bo jak nie będzie was ganiał po całym roomie, żeby jak setnąć, a w ten sposób tylko możecie szybciej wrócić do świątyni. Drugi sposób to leczenie bossa używając czaru Exura Grandma's Res bądź Ultimate Healing Rune, a gdy Leidenowi skończy się HP, boss zmieni formę na finalną, czyli Ravenous Hunger i zacznie się etap drugi. W tym etapie musimy zwyczajnie zabić bossa i tutaj też jest taktyka. Gdy dysponujemy tylko jednym ekiem lub nie mamy go wcale, to osoba, która będzie blokować bossa, powinna stanąć obok teleportu, tak aby boss był zablokowany w jednej kratce na prawo od teleportu, a z wprowadzeniem bossa do trapa pomogą nam Magic Walle. Następnie bloker stoi na wprost, blokując wydostanie się bossa do reszty drużyny. Jeżeli natomiast mamy więcej niż jednego eka, to można trapnąć go przy jakimkolwiek rogu, blokując mu wyjście z trapa i tak należy go wykończyć. Na filmie pomimo posiadania dwóch eków zastosowaliśmy sposób z teleportem. Boss co jakiś czas przywołuje mutated baty, ale nimi nie ma się co przejmować, one padną przy okazji, a boss i tak przyzwie nowe. W tym miejscu warto dodać, że błędem jest stanie przez shooterów na wprost bossa, gdyż używa on beama na 3 kratki szerokości, który wysysa życie z gracza i leczy bossa, co wydłuża bicie. Drop, na jaki możemy liczyć, to przede wszystkim Elven Mail, który jest najcenniejszym łupem, ale również wiele tańszych części uzbrojenia, no i srebrnych i złotych tokenów, które są potrzebne na przykład do zrobienia nasyceń lub zdobycia potężnych broni zniszczenia. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak, możesz dać mi znać, klikając łapkę w górę, pisząc komentarz lub udostępniając go dalej. A jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami, to zasubskrybuj mój kanał. Dzięki za obejrzenie, cześć.